O całym tym jazzie na Śląsku i nie tylko porozmawiamy z twórcą i dyrektorem artystycznym PalmJazz Festiwalu Krzysztofem Kobylińskim. Dzień dobry, cześć Krzysztof.
Witaj, dzień dobry Państwu.
Miejsce fantastyczne, ale o tym miejscu sobie porozmawiamy. Chciałam cię zapytać, czy przed tą kolejną edycją jest podekscytowanie, czy raczej spokój?
Wiesz, to zależy, co się wydarzy w sensie praktyki. Ogólnie rzecz biorąc, festiwal wygląda na to, że jest bardzo dobry, z wieloma świetnymi wykonawcami i mam nadzieję, że tak będzie też na końcu odebrany. Zobaczymy.
Kolejna edycja. Edycja, która znowu, można powiedzieć, się powiększa, czyli znowu dzieje się więcej, znowu dzieje się bardziej.
No, po paru latach mniejszych możliwości związanych oczywiście z pieniądzem, w tym roku mamy wykonawców, którzy naprawdę absolutnie zasługują na to, żeby przyjechać do nich z drugiego końca Polski i nie tylko.
Wiesz co, mówimy o tym, że te poprzednie edycje były troszkę spokojniejsze, tak to nazwijmy, i nie aż tak bogate jak teraz, aczkolwiek wiesz, wierni fani Palm Jazzu chyba cały czas liczyli na to, że ci artyści, którzy tobie też w duszy grają, których ty znasz, że oni tutaj się pojawią. No i właśnie tak się dzieje, odnoszę wrażenie podczas tej edycji, 16. edycja już PalmJazz Festiwalu, dobrze pamiętam?
Tak, 16. No może tak być. Wiesz, chociaż różnie bywa. W zeszłym roku, kiedy mieliśmy bardzo niskobudżetową produkcję, przyjechała do nas pani Nicole Curaitis, która akurat dostała Grammy, a my ją kupiliśmy za pieniądze, jakby tego Grammy w ogóle nie było. Więc to po prostu udało się.
Może ona chciała tutaj być, po prostu, wiesz, trochę więcej tutaj optymizmu trzeba.
Nie no, wiadomo, wiadomo. <laughs>
Doceniamy to, co dzieje się u nas na Śląsku, to, co ty tworzysz, bo ty to tworzysz. Zastanawiam się nad kluczem. Artyści, którzy pojawiają się na PalmJazz Festival, to jest tak, że troszeczkę zastanawiasz się, co bardziej, przepraszam za słowo, zażre, czy to są bardziej twoje wewnętrzne wybory, wybory serca?
No to jest różnie, to znaczy wiesz, na samym końcu to jest inaczej niż z muzyką. Muzyka jak grasz, to robisz dla siebie i przy okazji uwzględniasz publiczność. A jak robisz festiwal, uwzględniasz publiczność, a potem patrzysz na siebie. Jest przestawiona ta kolejność.
Od samego początku PalmJazz był w ten sposób pomyślany, wiesz, że to po prostu robisz to dla ludzi, którzy są trochę lepiej niż przeciętni wykształceni i mają trochę więcej potrzeb estetycznych niż powiedzmy taki standardowy człowiek.
Tu jeszcze emocje bardzo dużą rolę odgrywają i to czucie, bo przy jazzie chyba trzeba mieć coś takiego wewnętrznie, że musisz to odbierać do środka bardzo mocno.
No ten festiwal to nie jest tylko jazz, aczkolwiek w przeważającej większości to są koncerty jazzowe, są też koncerty około jazzowe, jest czysta klasyka, czyste etno. No tak to funkcjonuje, tak zresztą od początku było. I festiwal nie jest kierunkowany na taką czy inną podniszę jazzu, czy też nurtów około jazzowych, tylko on stara się wybierać wykonawców, których warto zobaczyć, których warto usłyszeć, których warto posłuchać, przy których warto zamknąć oczy, słysząc jak grają czy śpiewają. To jest coś rzeczywiście, rzeczywiście specjalnego.
No to przejdźmy do tego, kogo <laughs> będzie można posłuchać, przy kim będzie można zamknąć oczy i się powzruszać. Rozpoczynamy 29, więc już niebawem. I kto na to powitanie dla nas zagra?
No James Brandon Lewis, ale zacznie koncert Marcin Krzyżanowski z Leszkiem Żądło. Dzień później, 2 dni później w Tarnowskich Górach będzie Ania Jopek z Dominikiem Wanią i z Robertem Kubiszynem. W kolejnym dniu, 1 listopada, będziemy mieli Nilsa Petera Molvera z pierwszej części z Michałem Barańskim. 3 listopada przenosimy się do Bytomia. W Bytomiu występuje Kaja w anturażu jazzowym. 4 listopada w Jazowi jedni z najlepszych muzyków na świecie. Danilo Perez, John Patitucci, Adam Cruz, czyli zespół Wayne'a Shortera, zagra 2 koncerty. No ja tak nie mogę mówić bez przerwy, bo zaraz zapomnę, co jest dalej, ale na pewno 7 listopada jest orkiestra AUKSO w Raciborzu.
Właśnie chciałam jeszcze do tego troszkę podejść i troszkę więcej o tej naszej polskiej gwardii powiedzieć, bo przecież sam wspomniałeś, będzie Kaja, będzie AUKSO. My tutaj naprawdę pięknie w Polsce potrafimy w jazz, mówiąc kolokwialnie.
No tak, oczywiście jest Ewa Bem 11 listopada w Gliwicach w teatrze. Parę dni później jest Monika Bożym. Wykonawcy są wspaniali, znakomici, naprawdę. Kończy festiwal Kronos Quartet. 3 dni wcześniej gra Bill Frisell.
Gabi Blacha jeszcze będzie, z tego co kojarzę.
Tak. Gabi Blacha jest w tym samym dniu, w którym jest Ewa Quartet, to bułgarski kwartet wokalny. No, mnie się wydaje, że jest dużo absolutnie specjalnych, wspaniałych muzyków. Jedni, którzy są niezmiernie znani, inni, którzy będą niezmiernie znani. A może nie wszyscy będą.
Ale powiem tak, po raz kolejny objechałeś cały świat, w cudzysłowie oczywiście, i sprowadzasz ten świat tutaj, na Śląsk. I to jest piękne. I chyba tego też oczekują fani, ale zastanawiam się, czy można powiedzieć albo w jakiś sposób zachęcić tych, którzy jeszcze nigdy nie byli, którzy jeszcze nie poczuli, co to jest PalmJazz Festival. Czy to też jest dla tych, którzy może jeszcze nie do końca się odnaleźli w tych klimatach muzycznych, a może to być dla nich coś niezwykłego?
Ja myślę, że to jest różnie. To w zależności od koncertu. Są koncerty, do których potrzeba jakiegoś większego przygotowania, koncerty, do których nie trzeba. To właściwie jak z wszystkim. No, matematyka jest na poziomie pierwszej klasy szkoły podstawowej, ale też jest uniwersytecka. Tu jest w tej muzyce jest podobnie. Ja nie uciekam ani od trudnej muzyki, ale też nie uciekam od muzyki prostej, bardzo dobrze podanej, bardzo dobrze zakomponowanej, wykonanej, wzbudzającej emocje, wzbudzającej to, że tu wiele razy się zdarzyło, że ludzie wychodzą po koncercie i płaczą albo płakali podczas koncertu, przeżywają strasznie tę muzykę. Strasznie, strasznie, strasznie mocno.
A są te emocje, o których ja mówiłam. Słuchaj, jesteśmy w Centrum Kultury Jazowianu, miejsce twoje, gdzie czuć twoje serce również i artyzm. Powiedziałabym, że wszystko będzie działo się tutaj, ale nie, już wspomniałeś, że nie do końca. Ten klucz wyboru miejsca, gdzie artyści wystąpią, jak to się wydarzyło, że akurat tam?
No, Bytom i Racibórz mają większe sale. Podobnie jak w Gliwickim Teatrze, który jest też większy od Jazowi. Wszystkie pozostałe koncerty zrobiliśmy w Gliwicach i w Tarnowskich Górach, które mają podobne, jakby to powiedzieć, możliwości, jeśli chodzi o ilość ludzi podczas koncertów. Przy czym mając wykonawców bardzo dobrych, no i przy okazji niestety bardzo drogich, tak jak Kronos Quartet, zdecydowaliśmy się zaprosić ich na zagranie dwóch koncertów, jednego po drugim z Kronosem.
No tak.
Będzie dobra sytuacja, dlatego że poprosiliśmy ich o to, żeby zagrali dwa różne repertuary.
Zapytałabym cię, kto jeszcze ci się marzy, ale myślę, że będzie ku temu jeszcze nie jedna okazja, żeby się spotkać, bo teraz mamy naprawdę skład niesamowity. Jestem przekonana, że PalmJazz to będzie wydarzenie jak zawsze wyjątkowe, a może teraz jeszcze bardziej wyjątkowe, no bo tych artystów więcej i wracamy do tej właśnie rozszerzonej, bardziej bogatej formy. Czego życzyć tobie i artystom?
No, żeby koncerty się udały, żeby artyści byli w dobrej formie, żeby publiczność przyszła tłumnie, żeby miała te wrażenia, o której myśli, że będzie miała. Ja wiem, chyba wszystko.
To te najbliższe plany na PalmJazz, ale chciałam cię zapytać jeszcze o Małego Księcia.
No, póki co Mały Książę, można powiedzieć, się tworzy.
Wytłumaczmy może, bo ja tak enigmatycznie o Małego Księcia zapytałam, może nie wszyscy wiedzą, ale to kolejny twój projekt.
No, miała być opera jazzowa i jak się uda, no to ona będzie zrealizowana. Ja w międzyczasie skupiłem się bardzo na polirytmii i w konsekwencji dużo gram na fortepianie. No to jest takie działanie kompozycyjne, ale nie tylko. Ale myślę, że dużo elementów z tego, co gram w oparciu o tą polirytmię, będzie bardzo dobrze, może być bardzo dobrze wykorzystywane w muzyce Małego Księcia, związanej z Małym Księciem, dlatego że tam się idealnie wręcz będą współkomponować partie chóru, partie instrumentów perkusyjnych, czy też orkiestry traktowanej bardziej perkusyjnie. To stwarza fenomenalne możliwości, no ale też wyzwanie jest poważne.
Właśnie odnoszę wrażenie, że to jest potężna historia, która może dziać się na naszych oczach, także trzymam mocno kciuki. Nie dziękuj proszę, nie zapeszajmy. Spotkajmy się po prostu podczas tego wydarzenia, a wcześniej spotkajmy się podczas PalmJazz Festival i tej 16. pięknej edycji. Dodajmy jeszcze, że warsztaty będą, więc również kolejna piękna historia, która będzie się tutaj działa.
Tak, warsztaty są ze świetną obsadą. Reut Rivka Shabi, wokalistka z Izraela, Dima Gorelik na gitarze. To są fenomenalni muzycy, wrażliwi, otwarci, ale jednocześnie posiadający przebogatą wiedzę. Tak w tych samych dniach, to będzie 18-19 listopad, po warsztatach jeszcze tu będą dżemy, które będą otwierać oprócz nich Arek Skolik i Eddie Sanchez. Świetna obsada. Bardzo, bardzo się cieszę już na te warsztaty i dżemy.
Czyli uczta, emocje, no i przygotujcie chusteczki, bo chyba się przydadzą. Dzięki wielkie i powodzenia, Krzysztofie.
Dziękuję, dziękuję Państwu.